Didi da da donga, jadę na pstrąga. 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 Siemanko wszystkim, witam was serdecznie. Dzisiaj postanowiłem pojechać sobie kolejny raz na pstrąga. Tym razem jadę na Sulby. Jest tam już mój kolega Tadzik. Tadzik czeka na mnie. A więc Didi dada donga, jadę na pstrąga, do zobaczenia nad wodą. Didi dada donga, jadę na pstrąga. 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 Dziś na rybki znów wyruszam, nigdy się do tego nie zmuszam. Zatrzymałem się po drodze, żeby wam pokazać, tam jest miejsce docelowe. Zobaczymy, czy dzisiaj coś złowimy. Oczywiście spinning dzisiaj, woblerki, jakieś tam blaszki. Zobaczymy, jak będzie. Hiya. Do you catch anything?
Nothing doing now.
No. O, proszę bardzo. Kolega już stoi i czeka. <laughs>
Tam za mocno wieje, wiesz?
Tak? No widzisz. Poznajcie mojego kolegę, Tadka.
Witam serdecznie.
No to idziemy w moją miejscówkę. Tam jest elegancko.
No tam myślałem też iść, ale tam też wieje.
Tam na dwie.
Znowu, słyszysz?
Tam jest fajnie schowane, nie będzie wiało.
Z dwie godzinki można połapać i na drodze powrotnej na West Baldwin.
I tam albo na West Balding. No. Także plan jest. Dobra, idziemy się rozkładać.
Z tamtej strony wieje, to nie ma co, rzucałem, cisza.
A ile już jesteś długo?
Z godzinkę?
I nic?
Nic, ani puknięcie.
No to muszę mu pokazać.
Ale nie, mówię, nie, tam zobacz, patrz.
Muszę mu pokazać, jak się pstrągi łowi.
Zobacz.
<laughs> Dobra, dotarliśmy tam, gdzie mieliśmy dojść. A macie tutaj e, wahadłóweczki, e, diabły tasmańskie, bardzo się tu sprawdzają. Takie różnego rodzaju obrotóweczki. Tadzik, ty na co rzucasz? Co tam? Na co? Tasmana. Tasmana, to Tadzik ma założone właśnie to, co wam pokazywałem. Diabły tasmańskie. Mam tego kilkanaście. Bardzo się to tu sprawdza. Ale zobaczymy, ja dla odmiany wahadłóweczka z kogucikiem. No i działamy. No i tak, Tadek właśnie zerwał jednego. Poszedł mu z blaszką.
Ja sobie wędkę składam. Tutaj mam woblerka, ale tak jak już mówiłem przed chwileczką, zakładam moją blaszkę. Spinning wziąłem od syna, od Kacperka, bo mój jest nieuzbrojony, a chciałem szybko z domu wyjechać, także tutaj fajnie, bo tu tak nie wieje. Tam Tadek już wcześniej to gadał, że wieje nie masakrycznie, a wschodnie wiatry są, także my tu jesteśmy zasłonięci przez skarpę. Dobra. Podbierak rozłożony, przynęta założona. I jak to godo Dominik, rzut po rybę. Trzeba to rozciepać, nie? Taką wiróweczkę założymy. Pokażę wam bliżej. Miedziana. dziesięć gram. Tutaj na wyspie Man najcięższa przynęta może mieć piętnaście gram. Oczywiście na rezerwatach, na, na zalewach, a na morzu nie ma limitu. <laughs> No i co? Rzut po rybę. Będzie pierwszy rzut i siedzi. Tadek też tam coś kombinuje. Rzucaj blachą, woblerą, gumą, drapieżniki to bardzo lubią. Tak to było. Jest! Siedzi! I pierwszy pan pstrąg. Piękne świece. Jeden był, ale się zmył. Idziemy do kolegi, zobaczymy, co on tu kombinuje. Proszę, jaki piękny zestawik. Woblerki, tasmanki. Tutaj jakie piękne woblerki. Patrzcie, jaki zajebisty woblerek.
No coś większego, nie?
No to już na takiego pstrąga pięć sześć kilo. <laughs>
No.
No, zestawik piękny. Teraz jakiego założyłeś?
Nie, zdjąłem właśnie takiego.
A, zakładasz?
No idę do samochodu po ten. Po...
Podrucik do Tasmana.
Jo, po trucik z Tasmana.
Aha. No dobra. A ja idę rzucać. Walczymy dalej.
Przyjdę.
Tadzio ma szczęście dzisiaj. Pięknie nam się zaprezentował. No jeszcze jedna świeca by się przydała, panie kolego. I siup do siateczki.
O, ten grubiutki.
Idziemy zobaczyć. Proszę bardzo. Piękny. Poplątał żyłkę. Rybka wraca do wody. A, poszedł pięknie. Brawo dla tego pana. Widzicie, nie zawsze się rybkę zabiera. Są ludzie, którzy wypuszczają rybki. Na przykład tacy jak mój kolega.
Jakby takie ze trzy kilo był, to raczej nie.
<laughs> A tu są takie, są.
Raczej na patelnię by trafił. No, na pewno na patelnię by trafił.
Jeszcze raz brawo dla kolegi. Tadziu mnie tu punktuje. Kolejna rybka. Będzie świeca? O, ten ładny.
Albo agresywny.
Albo agresywny. Tak jak łowca. <laughs>
No to chyba ten waleczny.
Hamulec pięknie walczy. Brawo dla pana. I oczywiście na co? Diabeł tasmański. Daj pokażę tutaj. Widzą. Proszę bardzo, diabełek. Rybka. Piękna rybka.
Na kolację?
To jest up to you.
<laughs> Na kolację.
<laughs> No to na kolacji to. Zmiana decyzji. <laughs> Rybka wraca do wody.
Oj, pany.
O!
No mów coś.
Didi dada donga, zaciąłem pstrąga. <laughs> No jest kolejna rybka. Dla diabełka. Brawo ja. Taki bubasek się trafił. Wraca do wody, malutki. Właśnie zaciąłem kolejną rybkę.
Może okonek?
Okonek. <laughs> Idzie w twoją stronę poszedł. O!
Ładny grubasek ty.
Ale pięknie! <laughs> Z podbieraka uciekł. Widziałeś? <laughs> O, ten jest kurde. Ja nie widzę, bo mnie słońce razi, wiesz? <laughs> Drugi raz z podbieraka uciekł, ale siara. <laughs> O!
Ale ładny, no.
Jest! Jest! O, ten już jest fajny. Zaraz go pokażemy. Ale ładnie zaczepiony, książkowo normalnie.
To najlepsze takie, nie?
Patrzcie, książkowo. Elegancko zaczepiony. Piękna bestia. Piękny. Właśnie mieliśmy, zanim rybkę złowiłem, kontrolę, ale pytałem się panów, czy mogę nagrać i stwierdzili, że nie. <laughs> Boją się.
Woblerki od Tadzika. A tutaj same diabły tasmańskie. Jakby ktoś był zainteresowany, to pisać priv i będziemy robić biznes. Tadzik zaciął pstrąga. Di di da da donga. Ziomal chycił pstrąga. Coś się ruszyło, bo mieliśmy przestój. Półtora godziny nic. Pięknie. Brawo dla kolegi. Piękna rybka. Kolacja będzie.
Tak.
Proszę bardzo. Tadzik mówi, ostatni rzut. Już mieliśmy się zbierać. <laughs> A tu proszę bardzo, kolejny pstrąg. No nie ma to tamto, ja jeszcze też muszę ostatni rzut zrobić.
Ja może też jeszcze jeden zrobię.
<laughs> Brawo.
Jeszcze wyskoczyć chciał jeden.
Ostatni rzut. Koniec koncerta. Fajnie pochytane dzisiaj. Niektóre rybki dostały wolność dzisiaj. Mamy po dwie rybeczki każdy z nas. Jest gitara. A więc tak. Fajnie było. Z Tadzikiem żeśmy się długo nie widzieli. Ostatnio żeśmy się dzwonili. Dzisiaj połowiliśmy trochę rybek. Była przygoda, zimno się zrobiło. Zbieramy się do domu. Na pewno, na pewno jeszcze nie raz Tadzika zobaczycie.
Czapki. Na pewno się zobaczymy.
Mamy w planach wybrać się na Sunset Lake, na karpie, liny, leszcze, płocie. Tak, mamy na wyspie, mamy na wyspie. Ale to tylko dla zabawy będziemy łowić. Także pozdrawiamy. Sub- subskrybujcie kanał.
Pozdrowionka.
No i do zobaczenia w następnej relacji.
Do usłyszonka.
Heja!